Do branży logistycznej dociera zielona rewolucja, także dociera do magazynów. Magazyny nie są na dzień dzisiejszy neutralne emisyjnie, emitują dużo dwutlenku węgla do atmosfery i to się musi zmienić. Pracujemy intensywnie nad tym, aby nasze magazyny były na najwyższym poziomie zeroemisyjności i poza tym, że na najwyższym poziomie technicznym y, odpowiadającym wymogom składowania towarów dla naszych klientów. Tym niemniej te rozwiązania ekologiczne są w tej chwili naszym istotnym priorytetem i zapewnienie niskoemisyjności obiektów jest w tej chwili jednym z głównych tematów działu nieruchomościowego w grupie Raben. Udało nam się ostatnimi działaniami zredukować siedemdziesiąt sześć procent emisji dzięki rozwiązaniom zakupu zielonej energii elektrycznej. Następnymi krokami są redukcje emisji wynikających z ogrzewania. Będziemy stopniowo realizować i te wyzwania.